Nie wiem, czy kiedykolwiek marzyliście o tym, by wstać sobie w sobotę rano i zobaczyć porównanie 36 lat różnicy między legowymi śmieciarkami. Jeżeli o tym zawsze marzyliście, to mój dzisiejszy film spełni wasze marzenia. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie wiem, czy wy o tym marzyliście, ale ja na pewno nie marzyłem o tak fajnej paczce, jaką w tym, w sumie już w zeszłym tygodniu, w sumie to jeszcze, a dobra. Moi drodzy, dostałem od oczywiście mojej partnerki programowej Afolki, partnerki z Lego Masters, bo dostałem od niej fantastyczną paczkę przepełnioną klockami.
Dziękuję.
Czym zajmowaliśmy się właściwie cały ten tydzień, który właśnie nam się powoli, moi drodzy, kończy. I między innymi dostałem tam chociażby takie dwa prezenty. Ich recenzje już na kanale były i były osobno. Najpierw tej śmieciareczki, później tej. Dodatkowo jeszcze były recenzje też innych rzeczy i w ogóle, więc nadróbcie, jeżeli tego nie widzieliście. A ja też cały tydzień mówiłem, że no porównanie tutaj tych śmieciarek sobie zrobimy, bo też od jakiegoś czasu na kanale robię coś takiego. Już było kilka, nie wiem, z dwa czy trzy porównania właśnie na przestrzeni lat, jak te zestawy się zmieniały, bo zdecydowanie jest co porównywać. Większość, no kilku z was twierdzi na pewno, że porównywanie nowych zestawów do starych to jest trochę kopanie leżącego. Ja się nie do końca, moi drodzy, zgodzę. Na pewno trzeba brać to przez wiele różnych pryzmatów patrzeć. Natomiast, moi drodzy, może nie traćmy już czasu i po prostu zacznijmy sobie porównywać te dwie śmieciary. Tak jak mówiłem na wstępie, dzieli je 36 lat, ponieważ śmieciara o numerach 6, 6, 9, 3 pochodzi z roku 87, czyli z mojego rocznika, natomiast 603 86 pochodzi aktualnie z 2023 i na pierwszy rzut oka rzuca się już przede wszystkim ogromna różnica, mianowicie spójrzcie, ta śmieciara, żeby nie było, posiada 98 klocków. Ta nowa posiada ich 249, więc różnica całkiem spora, prawie 3 razy tyle elementów. No i to nie wiem, czy to uzasadnia, że 3 razy tyle elementów to 3 razy tyle instrukcji, bo moim zdaniem nie. Tym bardziej jak sobie spojrzymy, że spójrzcie, ta zbudowana jest w krokach 13, czyli mamy, wiecie, na krok jakieś pi razy drzwi, bardzo szybko licząc 6, 7 elementów, tak, coś koło 7 elementów na jeden krok. Tymczasem tutaj, a no tak, tu trzeba będzie w ogóle zliczać, czyli to będzie 55 plus 57, to jest 110,
Razy 10 to 110.
112 plus 26 to jest 128, 138, moi drodzy, kroków. 10 razy tyle kroków. I to jest trochę to, o czym ja tak cały czas tutaj gaworzę na tym kanale i biadolę, że spójrzcie, 10 razy tyle kroków. No wiecie, my osoby wychowane w latach 90. nie chcę tu wychodzić, wiecie, teraz jakiegoś starca czy coś, który będzie teraz gadał, wiecie, typu za moich czasów to było lepiej normalnie. Chociaż trochę tak mówię, ale moi drodzy, wiecie, o co mi chodzi. No kiedyś ta nasza fantazja, mózg lepiej pracował moim zdaniem przy budowaniu tych zestawów, bo mieliśmy 10 kroków, 7 elementów na klocek, tymczasem tutaj 130 ileś, na litość klockowską mamy dwa elementy na krok, 7 kontra 2. No nie wiem, mnie to wybaczcie, trochę jednak uważam, że okej, buduje się to łatwiej, buduje się to prościej, ale uważam, że też, że Lego powinno być zabawką, która w jakiś sposób nas, wiecie, trochę uczy, trochę rozwija i przede wszystkim, wiecie, działa na naszą wyobraźnię, a właśnie mniejsza ilość kroków powodowała właśnie to, niż taka jednak tutaj trochę łatwizna. Ale dobra, bo znów wychodzę na jakiegoś starczego biadolca, a moi drodzy, jeszcze ważna rzecz jest taka, że ten zestaw ważył 180 gram, a ten ważył ich 558, czyli tutaj 3 razy więcej klocków mniej więcej przekłada się, wiecie, 200 na 600. To akurat działa. A jak działa jeszcze cała reszta? Zaczniemy sobie może od dodatków do zestawu. No tutaj co tutaj dużo gadać, jeżeli, no właśnie, ten to już w ogóle łysieje. No wybaczcie, 36 lat, ja mam gościa i rozumiem już typa, więc wiecie, jeżeli chodzi o ilość dodatków, no tutaj faktycznie druzgocący będzie nowy zestaw, bo nie tylko otrzymaliśmy tutaj dwie figurki, choć faktycznie fajne jest to podobieństwo, że wiecie, mamy dwóch śmieciarzy i tu, i tu, natomiast tutaj dostaliśmy trzecią dodatkową panią. Jeżeli chodzi o kontenery, no to tak, tutaj wręcz nowość miażdży, bo nie tylko duży kawałek plejta, drzewko, ale i zabudowane kosze, no mimo wszystko z naklejkami, ale jednak, tutaj jednak dostaliśmy, słuchajcie, tylko dwa kosze i co z tego, że mają faktycznie przykrywki, ale to są dwa szare kosze. Pamiętać trzeba, że w latach 80. recykling to dopiero ludziom może zaczynał się śnić, a i to też takich snach niemrawych, więc tutaj zapomnijmy o kontenerach jakoś, wiecie, dedykowanych. Zresztą i u mnie w Olkuszu cały czas jak idziesz po mieście, to spotkasz tylko takie zwykłe, takie, wiecie, ten to tylko na osiedlach bardziej recyklingowe, więc jakby tutaj, wiecie, nie ma się co dziwić takie czasy. No i tutaj oczywiście plusik dla nowego zestawu za małe zwierzątko jednak osiedlowe. Fakt faktem, ono grzebie w tych śmieciach prawdopodobnie, ale mimo wszystko duży za to plusik. Co to faktycznie jakby już wizerunku tych osób, koloru, wszystkiego tutaj, no że tak powiem, pastwić się nie będziemy, no oczywiście, że nowe tutaj też wygrywają, chociażby tym faktem, no że po prostu są nowe, wiecie, minęło 36 lat, to wtedy był standardowy jakby wygląd figurek, a dzisiaj ten jest standardowy, więc tutaj też nie ma co gadać. Przejdźmy do samych wozów. Tutaj faktycznie na pierwszy rzut oka mamy już, widzicie, różnice gabarytowe. Mianowicie stare wozy w tak zwanym Town czy w starym City były robione na szerokość 4 studów. Nowe w City są robione na tą 6-studową szerokość. Nie powiem, mi ta stara jakoś specjalnie nie przeszkadzała, chociaż faktycznie gdy sobie teraz tak porównamy, to w ogóle ta wygląda trochę jak dziecko tej <laughs> śmieciarki, można powiedzieć, które jadą razem do szkoły śmieciów uczyć się, jak poprawnie wynosić śmieci. Nawet ją sobie postawimy na dachu tej, no to wygląda to zabawnie i ogólnie, jak widzicie tutaj, gdy sobie to tak porównamy, no to faktycznie różnica między tymi dwoma jest ogromna, ale pamiętać trzeba, że ogólnie wtedy była taka skala i nikogo to nie dziwiło.
Można powiedzieć, że ta nowa ogólnie wygląda lepiej, jeżeli chodzi o kolory, ale to już jest kwestia estetyczna. Mianowicie tutaj też de facto mamy dominujący turkusowy, trochę białego oraz szarość. Bardzo podobnie było tutaj, dominujący żółty, trochę czerwoności oraz gdzieś tam czarny na podwoziu. Właściwy schemat jest ten sam. Podobnie jest ze schematem, jak widzicie tutaj z tym odchylanym. Spójrzcie, tu mamy odchylany to w ten sposób i tutaj mamy identycznie to do góry. I to tak samo się podnosi nam do góry, możemy wysypać śmieci i dokładnie to samo dzieje się z tym. Natomiast jeżeli chodzi już o jakieś większe porównania, no tutaj faktycznie na pewno wygrywa ten system wrzucania tych śmieci. O, właśnie, to jest po mojej poprawce, którą zresztą przedstawiłem w shortsach, ale i tu nie powinno być. Weź to, Klockozaur, bo to zostało po shorcie, no bo tu mamy dość brzydki element. Fakt faktem jednak wygrywa dla mnie tutaj ten element, którym przechylamy te śmieci. No i jest to taki, wiecie, fragment imersji, który powoduje, że ta zabawa jest bardziej realna, no bo tak też się faktycznie dzieje, że ten śmieciczek faktycznie tu możemy postawić i go przechylić, te śmieci się wysypują. Oczywiście to samo dzieje się tu, ale to już faktycznie musimy użyć rąk. No i pewnie teraz powiecie, że hola, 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 Klockozaur, ty zawsze krzyczysz, że tam gdzie Just Imagine użyj wyobraźni jest lepiej i tak dalej. Owszem, zgodzę się z tym, przy czym tu mówię, jeżeli to jest gdzieś nieinwazyjne, nie psuje nam wizerunku, tak jak mówiłem, to sobie to zabudujemy, faktycznie to nie psuje wizerunku, a jest fajnym elementem. Dodatkowo tutaj, tak jak tutaj te tasiemki, no i jest to coś w porządku. Tutaj na pewno w porządku jest wykorzystanie tego fotela jako właśnie Classic Space'a do przerzucania tych śmieci, no ale jednak tutaj uważam, że ten system, no kurczę, to ciężko przyznać, ale faktycznie troszkę wygrywa. Spójrzcie też podobieństwo, jakie ten ma śmieszny kogut, a ten, na sensie ten nie ma śmiesznego, ale chodziło mi o samo porównanie, że mają koguty na sobie, ten ma cztery takie duże, ten ma co prawda dwa, ale jednak są. Ale ten ma antenkę od radia, a ten nie ma, a nie ma, przepraszam, dobra, obydwoje panowie mają radio, obydwoje panowie mają również i łopatę, i miotłę przyczepioną z tyłu. Jest to bardzo podobny motyw, widać na przestrzeni tych lat te śmieciarki aż tak bardzo się nie zmieniły. Jeśli chodzi o szoferkę, no to tutaj ta super w ogóle wygląda, nowocześnie zabudowana, widać klima w środku, hula i tak dalej, jest pięknie przeszklona. Ta trochę gorzej, ale tak jak mówiłem, mamy tu lata 80., więc wiecie, natomiast ta wygrywa na pewno też tym, że ma drzwi, ta ich nie ma, no i tu ogólnie dach się łatwiej otwiera. Tu faktycznie chwilę trzeba się pomocować, bo tu nie mamy żadnego uchwytu, no pomocować, nie pomocować, no wiecie, trzeba się przychwycić i tak dalej, żeby do tej figurki się dostać. Natomiast tak jak mówiłem, tutaj faktycznie jeżeli chodzi o wygląd, no to wygląd ogólnie nowocześniejszy tego wozu jest bez porównania i to faktycznie byłby lekki lincz na starym pojeździe, jeżeli mielibyśmy porównywać wygląd, no bo wiadomo, że ta zawsze tutaj wygra, bo jest po prostu nowsza, jest modelem o 36 lat bardziej dopracowanym, wiecie, firma Lego 36 lat starsza, buildy, nowe kolory, nowe techniki budowania, ta siłą rzeczy nie mogła tutaj tym wygrać, będąc tak stara. Natomiast wiecie, ja cały czas, gdy porównuję te zestawy, rozmawiam sobie, no myślę sobie bardziej też w ten sposób, że trzeba patrzeć na pryzmat też tego, wiecie, jak to wychodziło. Lata 80. to wtedy miażdżyło mózg. Dzisiaj to też jest bardzo fajny zestaw, ale nikomu mózgu już po prostu nie miażdży. Detalami faktycznie, tak jak mówię, wygrywa, bo tu ma tą rurę, tu ma chociażby to, gdzieś tam mówię, ma to pokrętło, tutaj spójrzcie, dach jeszcze fajnie wykończony, więcej lampek i tak dalej, ale to jest naturalna ewolucja klocków, co jest jakby oczywiste.
Tutaj natomiast, tak jak mówię, gdzieś te dzieciaki to cieszyło i dalej uważam, to jest jedna z piękniejszych śmieciarek lat 80., 90. nawet bym powiedział, czyli ogólnie tej, wiecie, z zeszłego wieku. Ta natomiast jest dzisiaj ok i chyba jest tą lepszą w tym wieku znowu śmieciarką, najlepszą. Natomiast wiecie, porównywać tutaj, tak jak wy sami mówicie, nie do końca jest sens. Może nie nazwałbym tego kopaniem leżącego. Na pewno, jak widzicie, dużo się w tych czasach zmieniło, tak? Czy na lepsze, czy na gorsze, to już zależy. Tak jak mówię, są rozwiązania typu stare budownictwo bardziej mi się podobało, 13 kroków na 100 elementów. Tutaj, jak widzicie, dwa elementy na jeden krok. Też uważam, tym bardziej trochę za ironiczne w zestawie o recyklingu, o ochronie jednak trochę środowiska, żeby tak instrukcji drukować, moi drodzy. Więc mówię, nie chcę tu jednoznacznie wystawiać ocen, bo to faktycznie nie ma takiego ogromnego sensu. Każdy zestaw ma swoje plusy, każdy ma swoje minusy, a to, co się każdemu podoba, to już jego indywidualna sprawa, ale oczywiście chętnie przeczytam o waszych komentarzach w opisie, także piszcie koniecznie, jeżeli chcecie też więcej odcinków takich porównawczych, to też koniecznie piszcie, bo jak widzicie, zaczęły się one pojawiać i nie wykluczam ich po prostu więcej. Jest tyle pojazdów do porównywania, że hej. Dzięki, że byliście dzisiaj, moi drodzy, życzę wam miłego weekendziku oczywiście, jak i zawsze, no i mam nadzieję, widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych odcinkach na moim kanale. Dzięki, że byliście. Bye!